Witajcie! Na początek przeczytam Wam tekst dyktanda, a potem zrobię to ponownie, tym razem powoli. Na koniec przeczytam cały tekst dyktanda jeszcze raz. Zaczynamy! Spacer koleżanek. Katarzyna odprowadzała w pewien wrześniowy wietrzny wieczór swoją koleżankę Elżbietę. Żadna z nich nie chciała się pożegnać. Dobrze im się rozmawiało. Poszły zatem na dłuższą przechadzkę wzdłuż żywopłotu z choinek, mijając chabrowe hortensje. Katarzyna odprowadzała. Katarzyna odprowadzała w pewien wrześniowy, w pewien wrześniowy wietrzny wieczór, wietrzny wieczór swoją koleżankę Elżbietę. Swoją koleżankę Elżbietę. Kropka. Żadna z nich, żadna z nich nie chciała się pożegnać. Nie chciała się pożegnać. Dobrze im się rozmawiało. Dobrze im się rozmawiało. Kropka. Poszły zatem, poszły zatem na dłuższą przechadzkę. Na dłuższą przechadzkę. Wzdłuż żywopłotu z choinek. Wzdłuż żywopłotu z choinek. Mijając chabrowe hortensje. Mijając chabrowe hortensje. Kropka. Spacer koleżanek. Katarzyna odprowadzała w pewien wrześniowy wietrzny wieczór swoją koleżankę Elżbietę. Żadna z nich nie chciała się pożegnać. Dobrze im się rozmawiało. Poszły zatem na dłuższą przechadzkę wzdłuż żywopłotu z choinek, mijając chabrowe hortensje.